Halo? Halo? Jacuś? Cześć! Sylwek z tej strony. Problemy mam, wiesz? Przyszłem z roboty pod wieczór i, i patrzę, piec mi się spierdolił w mieszkaniu, wiesz? Słuchaj, dokumentnie, kurwa, nimom, nimom, nimom po prostu jak, jak, jak ogrzać nic, zimno w chałupie mam, kurwa, jak w psiarni, wiesz? No cześć, to byś wpadł pod wieczór, nie, Jacek? Jacula, słuchaj, kurwa się spierdoliło. To tak po czwartej bądź, nie? Po czwartej jakbyś był, to galancie, nie? To spoko. Dobra. No, dobra, cześć, trzymaj się, no do zobaczenia, no. Zobaczymy, jak tam Jacuś naprawi, no. Słuchaj, Jacuś, tu mi się zwaliło, zobacz.
No, pokazuj, pokazuj.
Zobacz, tu mi się od okrężnicy ten żółty pasek.
Co tu? Nic tu nie jest.
Żółty pasek mi pierdolno i tam kurwa docieka ropa, nie do...
No. Żółty pasek. Gdzie tu żółty pasek? Nic tu, nic tu nie widzę.
No tam masz kurwa, góry, u góry masz, co ty pierdolisz.
Góry, góry.
U góry żółty jest jak.
Tu nic tu, okrężnica na dole przecież jest. Nic tu, co ty mi tu grzewasz mnie, pierdoły mi tu opowiadasz?
Jak, jakie kurwa pier...
A to pierdoły!
Jak działa, jak nie grzeje?
Jak? Zobaczę. Wszystko ciepło. Gdzie ten piec? Popsute.
A piecyko mam tutaj! <laughs>